Idę, idę.
Ale nie wiesz po co.
No ja wiem.
Po co?
Skosić trawę.
Właśnie.
Jutro kierownik. Wziąłeś ten ten? Piłę spalinową?
Ja, jakie, co?
Wziąłeś piłę spalinową?
No gdzie te chaszcze? No co ty?
No te chaszcze.
Przecież ja kosę już załatwiłem o tej, do tej pory. No zobacz.
Ale miała być kosa spalinowa.
Jaka spalinowa? Ja teraz będę kosę spalinową.
Człowieku. Ile to lat ma? Chłopie, kurde.
Ale co tobie to przeszkadza? Słuchaj, kosa.
Gdzieś to kurde wynalazł.
Zobacz, kosa to jest zasłużony sprzęt.
Ja pierdzielę, ile to ma lat? sto?
Jak jest to?
To nie starsza od ciebie jest, co?
Naj...
<laughs>
To, to ma najmniej dwieście trzydzieści lat.
Tak, dwieście trzydzieści to może.
No dwieście trzydzieści lat temu było powstanie kościuszkowskie. No kosy nie ży, człowieku, ona tylko teraz jest zgięta w tę stronę. O co ci chodzi?
<laughs> Ja cię kręcę.
No nie pamiętasz Tadeusza Kościuszki z historii?
No pamiętam, no kurde.
No to, to, to jest właśnie kosa.
Ale musimy to dzisiaj ze chaszcze skosić, bo jutro Paweł przyjdzie, naprawdę zapierdoli, że to...
Słuchaj, ty, ty, ja ci powiem, wiesz co, bo tego, a, a wiesz jaki on jest?
No ale wiem, ale robotę mieliśmy zrobić tydzień temu.
Słuchaj, powiem ci, powiem ci tak.
Ale...
Ja nie wiem, jak ty myślisz, a ja myślę w ten sposób, że jak my tak mu skosim to trawę, proszę ciebie, naszykujemy kopeczki, to mu się podliżem trochę.
No. No. No.
To może nas koniami przewiezie, wiesz.
<laughs> No.
Bo jak do tej pory, to my jeździmy goło dupo po nieheblowanej desce, to wiesz.
Tak. Pokaż, jak to działa w ogóle.
Dobra, grzeje. No jak to działa?
Ty, ale słyszysz, poczekaj.
Zobacz. Co?
Dziadek miał jeszcze taki pałąk, który pamiętam.
To pałąk, co co ty? No weź się nie wygłupę.
Ale tak pamiętam.
Zobacz, uważaj, bo ja.
No ja wiem.
Zobacz, jak ona będzie.
Ale to miała być...
Zobacz, jak ona kituje. Człowieku, zobacz. Patrz. Zobacz, to jest dwie minuty.
Ty, ale to lewą ręką, słyszysz?
No.
To z góry czy od dołu się bierze?
Trzymasz normalnie i grzejesz. Zobacz. Jak ona zaje. Zobacz.
A osełkę masz do tego?
Mam osełkę, wszystko mam. Ty, a może ty chcesz spróbować?
Kurde, daj, spróbuj, dawno nie kosiłem.
No ma, zobacz.
Ja pierdzielę, stare lata się przypomną.
I zaraz będziemy kopki szykować.
To zawsze tak, no tak, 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 tak.
Nie, no tak, normalnie, wiesz tak.
Czekaj.
Tylko nie w tę stronę kość, tylko w tę.
Czekaj, wiem, że...
Dobra, kituj.
A, tak, tak się trzyma?
Nie.
Kurna, <laughs> dawaj.
Nauczy.
Czekaj.
Niżej. O tak. O!
Ty! Czy nie, czy nie zapomniałem, dziadek mnie uczył.
Ej. No. Wziąłeś?
Kurde.
Weź tutaj teraz tą łatę, to będzie, zobacz, wszystko widać, on będzie zadowolony.
Aby ko kosa na kamień nie trafiła.
Dokładnie.
<laughs>
O to właśnie chodzi. Zobacz, dobrze ci idzie.
Ej! Kurna.
Dobra, Daruś.
Jak jazda na rowerze.
I teraz będziemy ustawiali kopki dla niego.
Czekaj, skosi się więcej, to się...
Bardzo ładnie.
Czas wrócić do rzeczywistości. Czasy się skończyły. Miałem wrócić jutro do pracy, ale wrócę dzisiaj, bo tutaj jest dużo do roboty. Myślę, że chłopaków trochę zaskoczę. Do biura nie wchodzę, bo nie ma co. Od razu przejdę po placu, to przy okazji i wam pokażę, co tu zastałem po urlopie. Autobusik. Palony. Już poznaję Zbycha robotę. Koło zdjął, śruby jebnął. Ale coś, co tu oni dalej zrobili? Od razu to przejdziemy i od razu pokażemy, co jest. O, coś. Już jak jestem na urlopie, to lubię wypoczywać, ale jak już miałem jeszcze jeden dzień odpocząć, bo przylecieliśmy wieczorem, ale to nie ma chyba sensu, trzeba pracować, żeby odkładać na następną wycieczkę. O. Ładny Lublinek, zobaczcie. Coś tu się działo, ale nie ma kierownika. To już widzę, że jest, o, pieprznik, kurwa, nieposprzątane. Coś tu nakupili. Mieliśmy duży kontrakt na paczkę, więc dużo samochodów pojechało spaczkowanych, ale coś tam jest. O, ten Mercedesik. Jakbyście coś potrzebowali, to zapraszamy. Pamiętajcie o nim, on stoi u nas. Widzę, że go nie wrzucił Zbychu do paczki. Ale fajne samochody, o, Subaru. Subaru tu stoi, tu. sto dwadzieścia cztery też Mercedesik, jakby coś. O, i Celikę. Ale coś słabo z niej posprzedawali chłopaki, ale coś tu jeszcze jest. Ta Celika cała. Toyotka stoi, no coś tu jeszcze zastałem po tym urlopie. Myślałem, że o, i Fabia dwójeczka ładna. Bardzo ładna. Fajny ten samochodzik. Jak ktoś potrzebuje na części coś, to zapraszamy do nas oczywiście. Kierownik od razu wrócił, od razu w natarciu pracy. Zamiast złapać trochę oddechu, kawy popić, to mówię, o, tutaj te ławeczki jeszcze. Byłem właśnie w tym Maroku, to by było fajne rzeczy na plaży. Takie fajne te ławki są. O, taki fotelik można sobie zrobić. Jeszcze tego nie sprzedali. Trochę się chyba tutaj obijali, bo tak trochę tego towaru jednak jest. Tutaj tych samochodów stoi. O kurwa!
Czego mógł się człowiek spodziewać po powrocie do firmy? Sianokosy w Polsce.
O, ty!
Co? Kamień.
Kamień.
Weź.
Jaki kamień?
<laughs> Kurwa.
Kosa w alternator.
Dobry porządek na magazynie.
Ładnie. Uf.
Dobra.
Ładnie poszło. Ale kosa bierze wszystko.
Co? Kierownik gdzie?
Jaki kierownik?
No nasz kierownik, no jaki kierownik?
No coś, nie za gorąco?
No zobacz.
Przecież on jutro dopiero wraca.
Odwróć się, odwróć się.
Ty, pa, o kur...
Dobry.
Zobacz. O.
Nie za wcześnie trochę? Witam.
Miałem jeszcze mieć dzień rozruchu w domu,
Dobry.
No to nie lepiej było zostać?
ale tak zaparzyłem se kawy, siedzę, siedzę i dumam, dumam, mówię, nie ma sensu, trzeba jechać. I tak jak, i tak jak myślałem, dobrze, że zrobiłem.
I po co? No. No ale...
No a co, my żeśmy coś źle zrobili?
Robimy przecież.
Nie, ale to kurwa wracamy się, nie wiem, do epoki
Zobacz, świeże sianko.
No mówiłem mu przecież.
kamienia, kamienia łupanego, czy co, czy oszczędność paliwa, czy co się dzieje?
Ta, ta kosa starsza od niego jest. Poczekaj, Paweł, coś dla ciebie mam.
To jest rzecz historyczna, no przecież historyczna, no historii trochę trzeba. No nie, nie wiesz, o co chodzi?
No o co chodzi?
No ko o kosynierów, no przecież, no dwieście trzydzieści lat temu było powstanie kościuszkowskie, no to wiesz, ja tak spojrzałem na nie, że ona...
Trzeba, bo miałem kumplowi dać.
O!
Trzymaj.
Czapkę weź.
Nowe, nowe porządki?
Od szefa, od prezesa.
Załóż, załóż, załóż czapkę i ja ci wytłumaczę, to jest rzecz niezastąpiona.
Nowe porządki.
Do wszystkiego. Ale zobacz, ile my żeśmy ci trawy skosili, sianko będziesz miał dla koni, chłopie no. O co, co, co się tak potykasz?
Tak,
O co ci chodzi? A zdziwko zwykło, widzisz?
No zdziwko mnie walnęło, no co mnie może zwalnąć jak nie zdziwko? Wchodzę, kurwa, pieprznik tam, no pieprznik, koło zdjęłeś, śruby pierdolnięte, nie odkręcone, leżą obok.
gdzie pieprznik? O Jezu!
Wchodzę, skutery roz, e, leżą porozwalane. Idę, plac niepozamiatany. E, samochodów jak na lekarstwo.
Znaczy...
Mało?
A, a wy robicie co? E, siano kosy se urządzacie?
Powiedziałeś, żeby ci skosić trawę, przecież jak odjeżdżałeś, no.
No to trawę to wam powiedziałem, żeby skosić jak wyjeżdżałem, no to chyba minęło dziesięć dni, to chyba można było skosić.
Ale większa urosła, lepiej kosi właśnie, nie?
Trzeba było przyjechać jutro.
No właśnie, tym bardziej.
No jutro.
Dobra, Paweł, mordo, zochlujesz, cały czas przyjechałeś, nie wiadomo, o co ci chodzi, zawsze awantura.
Uważaj, bo...
Ja no odsuń się, bo będę krzyczał.
Kurwa, jak, jak, jak w tych, jak w Pawlakach.
No, no właśnie, to co, mamy nie kosić w końcu?
To może te czapki to byś ta się lepiej położyli w tej trawie, to bym was nie widział.
No, może dlatego są takie... <laughs>
Co ty tam chcesz teraz od nas znów, co?
Kurwa je.
Co ty tam chcesz?
A to?
No co to?
Klient zamówił?
No zamówił klient.
No i co? I tak leży?
No nie przyjechał dzisiaj, ma jutro przyjechać.
No będziemy kosić trawę, to to wierzę.
No.
A to? Co to jest za przedstawienie?
No co?
No kolega zamówił, kolega twój
Co to jest? Co to? No co to jest?
Paweł, mówiłem, mówiłem, żeby nie ciął tego, mówiłem.
zamówił, jest zrobione.
Co mówiłeś?
Żeby nie ciął tego, chociaż twój kolega to właśnie zamówił.
Kolega twój... Słuchaj, takiego cuda to jeszcze nie widziałeś. O co ci chodzi?
Oblokowałeś go?
No blokowałem, bo wziął piłę człowieku, ślach, ślach, kurna. To twój patent był.
Elegancko? Zobacz. Malina, siedzenia wysokie, szyby pół, paka.
Daj spokój. Mówiłem, kurwa, mówiłem.
Co ty się tam za głowę trzymasz? Chodź Darek, chodź, bo już z nim to już nie wiem. Jeszcze, co chcesz?
No tak!
Kurwa.
No.
No co? No co? Żeby nie rozebrali.
Dobra. Do paczki z tym samochodem.
A siano czym zawieziesz?
Myślę.
Przy do siana.
Kuniem zawiozę. Kuniem. Jak ty masz kosę, to żeby ci pasowało do tego, że jesteśmy w średniowieczu, to kuniem zawiozę.
Ojej.
Dobra, e, słuchajcie, widzicie, co tu się dzieje. Bardzo dobrze, że kierownik wrócił. Dobrze, że nie pojechałem na dłużej i bardzo się cieszę, że wracam, więc zapraszam do, do firmy Piotrostal.
Nareszcie, nareszcie.
Jestem, złomujcie, kupujcie części. Zapraszamy. I dajcie tego suba i lajka.
Jak ktoś ma trawnik do wykoszenia, to polecamy się.
<laughs> No szczególnie ty.